Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości.
Postawić ją tu. Też nie mogę, no niestety. A tu? O, jeszcze tu nie postawiłem w jakiejś z moich poprzednich sesji nagrywaniowych. Nagrywaniowych jest takie słowo?
Zapasy w spichlerzu są
Nagraniowych, o.
Łuk będzie ci służył.
bardzo skromne. Wyruszamy!
Dokąd idziemy?
Zawsze gotowi.
Jeszcze tutaj nie stawiałem tej wieży. Mam nadzieję, że będzie to mądra decyzja.
No to w drogę.
Taka, która przyniesie korzyści po prostu. Dalej drwale. No tu już prawie cały ten las wykarczowali, a mi ciągle drewna brakuje. No ale co?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jeszcze jednego drwala zbuduję. Chatkę drwala. Co ja mówię?
Jedyne słuszne podatki to brak podatków.
Drwala.
Taką mam dewizę.
No chyba, że jakiś posąg drwala w takim sensie to.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Jeszcze.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych
Tak na szczęście,
Możesz na nas
rekrutów, ser.
albo przynajmniej w tej misji możemy chociaż drewno.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Drewno też, ale kamień sprzedawać. No też niestety nie możemy sprzedawać żelaza, za które jest naprawdę dużo pieniędzy,
Potrzeba drewna.
Mój panie.
ale no wiecie. Też myślę, że gdybyśmy mogli żelazo kupować, to by nam za bardzo grę ułatwiło.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Znaczy się sprzedawać, bo kupywać to tak niekoniecznie. No. I nie wiem, co tu teraz mówić. <laughs> Tak nie chcę jakoś szczególnie przyspieszać gry, ponieważ to, nie wiem, według mnie jest to tak jakoś źle zrobione, ponieważ im większa szybkość gry, tym bardziej szybko ten wskaźnik no, się przesuwa, ale według mnie jest to trochę źle zrobione i on się, jak mamy najwyższą szybkość, za szybko po prostu przesuwa i naprawdę utrudnia to grę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No ja równo 100 mamy. Ktoś do drzwi dzwoni. Sorry, cięcie teraz zrobię. Dobra, jestem. To koledzy po mnie przyszli, czy bym z nimi nie szedł zagrać w Palanta. No więc chciałbym się trochę pospieszyć. No żeby se pograć, nie? <laughs> No. Ale też za bardzo się nie chcę śpieszyć, żeby po prostu to przejść.
Potrzeba złota.
Wolę się nie spieszyć i przejść tą misję, niż się pospieszyć i musieć ją jeszcze raz nagrywać. No, dwa poły zrobię, żeby nosiły kamienie. Tak, jeżeli kamieniołom jest mało oddalony od zamku, polecam budować, znaczy się, no, jeden wóz budować, a jeżeli jest tak naprawdę daleko, to około 3 albo nawet 4 budować ich, tych postojów.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Powozów, nie postojów, co ja mówię.
Jakieś polecenia?
14.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba Dałoby się jakoś.
Nam broni, ser. Wiadomość od węża.
Już wkrótce poczujesz na plecach mój oddech.
No zaraz będzie atakował. Albo już nawet atakuje.
Kawałek drogi.
Tak, ten też kawałek drogi.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć. Dokąd tym razem?
Jak może być kawałek drogi, to ja nie wiem.
Ależ to spory kawał drogi.
No oczywiście wiem, że to przenośnie, ale... No wiecie, czepiam się go. <clears throat> Dalej. Kamień. Przybywaj. Jesteś po... Ja już zrobiłem warsztat garbarza. To teraz tylko kowala, no. Kowala będzie ciężej zbudować. Tak, warsztat kowala, nie kowala, wiem. <laughs> Jakby się ktoś czepiał, to tak już na zapas mówię, można by powiedzieć. Ach. Dalej.
Wojska węża atakują.
No, atakujcie i tak was rozwalę. Ach. A zaczynam ściągać podatki już.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
4.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
4. Co oni? Aha, niedźwiedzie. No, trochę zyskamy na czasie. Chociaż i tak łucznicy są szybsi od pałkarzy. <clears throat> Tak też twierdzy. Nie wiem, czy tak jest w Krzyżowcu, ale w Ekstremie jest tak, że pałkarze cały czas biegają, nie że na początku tak, że podbiegają tylko do wroga, ale cały czas biegną. Według mnie to jest takie znaczne ułatwienie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Prosta sprawa.
Tak? Strzały gotowe.
Tego ataku. Przynajmniej jeden.
Odparliśmy ataki wroga.
No, nawet nie straciliśmy łucznika żadnego. Według mnie to dobra wiadomość.
Potrzeba złota.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Czekamy na rozkaz.
I też
Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku.
jak zauważyliście, jeszcze nie możemy tworzyć kurz. Co jest według mnie... Znaczy się, ja wiem czemu, ale że wam nie, wolę nie mówić, bo to jest ta...
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Żeby wam fabuły nie zdradzać, o co chodzi. To żebyście się wy zastanowili, czemu o to chodziło. Dobra, róbcie pały.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Wekeriery. Tak, pokazuję wam też tę animację. Jak ktoś ogląda w HD, to dosyć dobrze widzi. I też garbarze. No.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Możesz na nas liczyć.
Tak, w tej misji ci włócznicy są średnio przydatni, ale wiecie.
Kawałek drogi. Wojska węża atakują.
Mogą się przydać.
Czekamy na rozkazy. Mój panie.
Aj. Róg wojenny. Ale i wolę. Daj kamienia. <laughs>
Możesz na nas liczyć.
Ruszamy natychmiast.
No.
Dokąd idziemy?
Co oni? Aha. No już się bałem, że nasi nie mają zasięgu na nich. No. Tak też w tej grze jest trochę zbagowany też ten system strzelania, ponieważ czasami łucznicy, gdy są na ziemi, są w stanie na przykład za skały jakieś strzelać, gdy łucznicy, którzy się bronią, nie są w
Jakieś
Możesz na nas liczyć.
stanie po prostu tam jakoś dosięgnąć ich strzałami.
polecenia?
No, już się wybroniliśmy. Też wieża jakoś szczególnie nie ucierpiała i włócznicy. Jak na razie dobrze idzie według mnie. Ale wiecie, to się w każdej chwili może zmienić. Dlatego jakoś szczególnie się nie cieszę.
Niewielka grupa żołnierzy wilka zmierza w kierunku naszego zamku.
Aj, już atak wilka jest. A na to radzę naprawdę uważać, ponieważ wtedy zaatakuje nas. O, pierwszy pałkarz.
Potrzeba Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Tak też ci pałkarze mają no dosyć dobre
Wyruszamy.
Te swoje powiedzenia.
Zawsze gotowi. Tak, mój władco.
Ruszać się, psy.
Tacy,
Ruchy, ruchy.
jakby to powiedzieć, taki głos ma, jakby był, nie wiem jak to określić, poirytowany czy coś takiego. Taki wiecie, że on niby jest jakimś tam koksem czy coś takiego, a
Potrzeba złota.
no wiecie. My mu aby tam dupę trujemy, że ma iść w prawo albo w lewo.
Czekamy na rozkazy. Tak? Kawałek drogi. Przybyli wojownicy wilka. Jesteśmy zgubieni.
A właśnie, nie powiedziałem o wojownikach. Tak, są to najbardziej opancerzone i najlepsze po prostu w ofensywie jednostki. Jednak jak naprawdę, jak widzicie, są najwolniejsze w całej grze. Tak, no coś za coś, szybkość, za atak i obronę też kosztują dosyć sporo, więc...
Tak jest, szef.
Możesz na nas liczyć.
Ale naprawdę są warci swojej ceny.
Dokąd tym razem?
Ale ja ich tam na przykład używam tylko głównie do obrony.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. O!
Tak, tylko głównie do obrony. Jakieś nowe określenia tworzę. Coś jest tylko i głównie do obrony. <laughs> Jak tam łucznicy się trzymają?
Łucznicy w gotowości.
No, dosyć dobrze.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Tak naprawdę w tej misji pałkarze mogą być naprawdę przydatni.
Kawałek drogi.
Tam jedzenie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Nie powiedziałbym, że się powiększają. Znaczy się, nie są jakieś szczególnie duże, o to chodzi. Tak, patrzcie po prostu, jacy oni są wytrzymali przeciwko strzałom z łuku. Z kuszy to może nie, ponieważ kusza zadaje im jakieś 15% życia im odejmuje, a łuk około 1% bym powiedział.
Tak jest, szef.
Możesz na nas liczyć.
Jest naprawdę mało.
Możesz na nas liczyć. Ależ to spory kawał drogi.
Bronnik, moście. Patrzcie, jak kładą pałkarza. Pałkarz im prawie nic. Włócznik im, dobra, włócznik im prawie nic nie robi.
Dokąd idziemy?
Pałkarz to już tak trochę bardziej.
Czekamy na rozkazy. Mój panie.
Jak już im zbroję może zarysować.
Kawałek drogi.
Tak też ich... Nie wiem, czy oni są głupi czy jacyś, ale atakują wieżę zamiast iść po prostu na łucznik. <laughs> Chyba widzieliście, włócznik do niego podszedł, a ten... Ach, i włócznik.
Jakieś polecenia? Karbować strzały.
Zawsze gotowi.
O.
Czekamy na rozkazy.
Odszukać cel.
Szukać cel. Dalej zabicie. Najgorzej będzie, jak rozwalą wieżę. A ten debil rozwalił pod sobą schody.
Tak? Celować spokojnie.
Tak, to jest naprawdę inteligencja
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
żołnierzy w tej grze. Co ja bym tu mógł jeszcze
Mój łuk będzie ci służył.
tworzyć? Tak, a z tymi kuszami jest tak, że po prostu
Wróg został pokonany.
Nie najgorzej. Zaczynam cię coraz bardziej doceniać.
nasi inżynierzy po prostu nie umią zrobić kuszy. No. Nie mają planów po prostu kuszy. Po prostu kusza jest dla nich zbyt skomplikowana, bym rzekł.
Potrzebujemy więcej kamienia.
Mój panie. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
No nie, nie napinaj mięśni, tylko drewno rąb.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Tak jest, szef.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Rekrutów nie ma. No jak widzicie, złota nam już przybywa, na szczęście.
Możesz na nas liczyć.